Możemy obcinać gałęzie na działce, ale tak jak mówiłem, krokwie jakoś budujemy coś z drewna, jakieś kantówki, łaty, deski, no, no wszystko możemy praktycznie ciąć. No i proszę. Nawet meble możemy ciąć. <laughs> Super. Bardzo fajnie te piły się sprawują. Powiem wam, nawet nie poszczępiły za bardzo, widzicie? Nawet nie jest poszczępione. Co bardzo często, gęsto yy, piłą tarczową yy,